Coraz wyraźniej można zauważyć pewien paradoks, który dzieje się we współczesnym świecie. Na czym polega ten paradoks? A mianowicie z jednej strony próbuje się wyeliminować wiarę, wiarę w Boga. Próbuje się wyeliminować Kościół z życia społecznego, a z drugiej strony ciągle wychodzą na mównicę różnego rodzaju przedstawiciele partii, organizacji, stowarzyszeń i mówią: zaufajcie nam, my was poprowadzimy do pełnego szczęścia, my wam zagwarantujemy przyszłość. Tutaj mówią: nie wierzcie Panu Bogu, a tutaj mówią: wierzcie nam. Pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, nie pamiętam, kto to powiedział, ale przeczytałem takie zdanie, że życie na ziemi byłoby niemożliwe bez wiary. Po prostu to jest jakby wpisane w naszą naturę, że my wierzymy, wierzymy komuś, wierzymy, ufamy, chcemy się komuś powierzyć, powierzyć naszą przyszłość. Więc zadajemy sobie pytanie, a komu ja mam się powierzyć? Komu mam powierzyć swoją przyszłość i czego ta moja przyszłość ma dotyczyć? Bo jeżeli rzeczywiście skupię się tylko na tym, co tu i teraz, nie wiem, na najbliższych 5, 6, 8, 10 latach, <clears throat> chociaż nie wiadomo, czy tyle dożyję, no to może można byłoby powiedzieć, dobrze, no trzeba zaufać mojemu szefowi, dyrektorowi, nauczycielom, jakimś samorządowcom, partiom politycznym i tak, no bo oni gdzieś tam są odpowiedzialni za tę najbliższą przyszłość. No okej, ale my dobrze wiemy, że dla nas najistotniejsza jest ta przyszłość, która jest właśnie tam, po śmierci. I zadajemy sobie pytanie, zatem, kto może nam zagwarantować szczęśliwą przyszłość, tę niekończącą się, tę po śmierci? No bo przecież wierzymy, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, tak? A więc jeżeli jest życie po tym życiu, tak jak w czasie ceremonii pogrzebowych kapłan modli się, życie nasze się zmienia, ale się nie kończy.
A więc może warto sobie zadać pytanie, komu zaufać i czy rzeczywiście nie należałoby zwrócić ludziom uwagę na to, że ta wiara w Boga jest dla nas gwarancją wiecznej szczęśliwości, że wiara, że zaufanie Bogu, że pójście za programem, który oferuje Bóg, jest gwarancją wiecznego szczęścia. Nie tego szczęścia na kilka lat, ale wiecznego szczęścia. I o tym w dzisiejszym słowie, a posłuchamy słów kardynała Ratzingera. Zapraszam serdecznie. Jest w człowieku wołanie o wiarę. Tego wołania nie może zagłuszyć nasza epoka. Przeciwnie, czyni je jeszcze bardziej dramatycznym. Istnieje też wołanie o uwolnienie od takiej postaci wiary, która sprawia, że staje się ona ciężarem, zamiast być formą wolności. Powstaje więc pytanie, jak właściwie powinna wyglądać nasza wiara? Powiedzmy wyraźnie, wiara nie jest jakąś zredukowaną formą nauk przyrodniczych. Nie jest przemijającą wiedzą. Gdy mówimy wierzę, że coś tak było, to mówimy to w znaczeniu mniemam, przypuszczam. Natomiast gdy mówimy wierzę ci, słowo to ma zupełnie inne znaczenie. Wtedy znaczy to tyle, co ufam ci, może nawet polegam na tobie. Temu, do którego to mówię, po prostu się polecam. Wierzę ci, a więc mam pewność, że nie zawiodę się na tobie. Jest to pewność nie pochodząca z doświadczenia naukowego, z obliczenia, ale jest to pewność z wiary. W tym znaczeniu używamy słowa wierzę w credo. Podstawą wiary chrześcijańskiej jest wiara komuś, wiara w kogoś, a nie wiara w coś. Wiara jest otwarciem się na rzeczywistość. Wiara taka jest udziałem tylko ufających, miłujących, postępujących jak prawdziwi ludzie. Wiara nie jest tylko jakimś wielkim gmachem wiedzy o nadprzyrodzoności, lecz jest przyznaniem się do Boga, które nam daje ufność i nadzieję. Jest ufnością, że Bóg sam się ukazał w Jezusie Chrystusie i dlatego możemy żyć ze spokojną świadomością, że Bóg jest takim, jak Jezus Chrystus. A więc z mocnym przekonaniem, że Bóg utrzymuje świat i mnie wraz z Nim.
Wiara chrześcijańska to nie wiara w coś, ale wiara w kogoś. Wierzymy w osobę i wierzymy osobie. W osobę wierzymy w Boga, w to, że On istnieje. I tak jak tutaj kardynał Ratzinger mówi, to nie jest jakaś wiedza naukowa, przyrodnicza, którą można byłoby sprawdzić na zasadzie, nie wiem, eksperymentu. No bo gdyby można było zrobić jakiś eksperyment i udowodnić istnienie Pana Boga w sposób matematyczny, nie wiem, chemiczny, fizyczny, no to już by nie było wiary, tylko mielibyśmy wiedzę. A my mamy wiarę, wierzę, że Bóg, że ktoś taki jak Bóg, jak osoba boska istnieje, ale wierzę też Bogu, Jemu ufam, Jemu się poświęcam, Jemu powierzam moje życie. A jaki jest Bóg? Objawiło się to w Jezusie Chrystusie. Objawiło się to w Jezusie Chrystusie. W Jezusie Chrystusie Bóg nam pokazał, że jest miłością. W sposób wyraźny nam to objawił, bo to, że jest miłością, to o tym czytamy w Piśmie Świętym i tego doświadczamy, to o tym się przekonujemy, czytając już Stary Testament. Tak, ale jak czytamy w liście do Hebrajczyków, wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg do naszych ojców przez proroków, a w tych ostatecznych czasach przemówił do nas przez Jezusa Chrystusa. I co nam mówi o Bogu Jezus Chrystus? Mówi, Bóg tak umiłował świat, Bóg ma taką miłość do człowieka, że poświęcił swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I zobaczcie, o co tu chodzi. Chodzi o to, że Bóg nam posłał swojego Syna, z jednej strony, żeby nas odkupił, żeby nas zbawił, żeby nas usprawiedliwił, żeby nas wyzwolił z niewoli grzechu, piekła, szatana. Po co to wszystko? Po to, żebyśmy mieli życie wieczne. Żebyśmy mieli życie wieczne, żebyśmy mieli niekończące się szczęście w niebie. Tak jest Bóg. Bóg nie chce naszego nieszczęścia. Bóg nie chce śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie wieczne. Nawet największy grzesznik, nawet największy grzesznik w pragnieniach Pana Boga ma się nawrócić i mieć życie wieczne. Tak jest Pan Bóg. Taka jest Jego oferta. Taki, można powiedzieć, jest Jego program wyborczy. Tak, wybierz Boga <laughs> w swoim życiu. Wybierz Boga, a On ci obiecuje szczęście wieczne. Nawet jest program, jest dekalog, <laughs> można go przeczytać. Każdy z nas ma możliwość zerknięcia do Słowa Bożego. Tam jest ten program, on jest opisany w 10 słowach, w dekalogu, albo w dwóch przykazaniach miłości, albo w formie błogosławieństw. To jest, można powiedzieć, ten program i on jest też opisany szczegółowo, jak należy go rozumieć, jak należy go wprowadzać w życie i to jest cała Księga Pisma Świętego. Więc zobaczcie, Pan Bóg jest bardzo uczciwy, gra fair, wszystko nam opowiedział, wszystko nam przedstawił, wszystko jest spisane, można przeczytać, nie ma żadnych tajemnic, więc głosujemy na Pana Boga, wybieramy Pana Boga, On ma najlepszy program wyborczy. Dobrze, nie chcę tutaj politykować za dużo. W każdym razie, słuchajcie, nie pozwólcie sobie odebrać wiary. Człowiek bez wiary żyć nie może. Człowiek bez wiary żyć nie może. Pytanie tylko, w co albo komu wierzy. My naprawdę zawierzmy Panu Bogu i temu, co On nam obiecał, a obiecał nam życie wieczne. I to niech się spełni. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.